Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na spotkaniu z cyklu Bliżej Rynków. Z tej strony Łukasz Stefanik. Mamy chwilę po godzinie 8:30, także rozpoczynamy dzisiejsze spotkanie. Jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, mamy kilka odczytów makro, za chwilkę przejdziemy sobie do kalendarza, natomiast sporo w ostatnim czasie dzieje się głównie w kontekście wojny handlowej, to co się dzieje na linii USA-Chiny, ale też USA-Europa chociażby wpływa w dość znaczący sposób na zachowanie rynku. Przerzućmy się do kalendarza makro i zobaczmy, co ciekawego mamy dzisiaj w kalendarzu. Natomiast może jeszcze zanim, to powiedzmy sobie jeszcze o tym, co się działo wczoraj. Mieliśmy bardzo silne wzrosty na ropie naftowej. Przejdziemy dzisiaj też do wykresu. No i również spore wzrosty na kursie funta, co było nie tylko zasługą słabego dolara, ale i generalnie wzrostu na wszystkich parach z funtem brytyjskim, przez co funt do dolara amerykańskiego znalazł się nawet na poziomie 1,31, a kurs euro do funta spadł na najniższe poziomy od 2,5 roku. Także sporo dzieje się na rynku, nie tylko w kontekście wojny handlowej, ale i również na innych instrumentach, chociażby na funcie czy na ropie naftowej. Dobrze, przejdźmy sobie do kalendarza, tak jak tutaj mówiłem.
I zobaczmy, co ciekawego czeka nas podczas dzisiejszej uwagę. Przede wszystkim po pierwsze opublikowane już zostały dane odnośnie zamówień w przemyśle z Niemiec, które rozczarowały, ponieważ mamy opublikowaną wartość wyraźnie poniżej prognozy, pomimo że wartość poprzednia była dość dobra, oczekiwano, że dzisiaj ten odczyt będzie gorszy, jednak nie spodziewano się spowolnienia. Oczekiwano, że zamówienia w przemyśle w ujęciu miesięcznym wzrosną o 0,4% w ujęciu miesięcznym, a spadły również o 0,4%, także no wyraźnie są to gorsze dane. Za chwilę zobaczymy, jak to wpłynęło na kurs euro i na niemieckiego DAX-a. Jeżeli chodzi natomiast o następne godziny, już za niedługo poznamy tutaj PKB, natomiast tu mamy Słowację, więc nie są to raczej istotne odczyty. Później 11:00, tutaj bardziej zwróciłbym uwagę na dane ze strefy euro, między innymi będzie to sprzedaż detaliczna i PKB za ostatni kwartał, więc tutaj o 11:00 zmienność również na euro może się pojawić. Później właściwie dopiero godziny 14:30 i 16:00 mamy tutaj kilka odczytów ze Stanów i z Kanady, także również zarówno na dolarze amerykańskim, jak i na kanadyjskim większe ruchy mogą się pojawić. Ok, kalendarz mamy omówiony. Przejdźmy sobie do konkretów, czyli już do wykresów. Spojrzymy na funta, myślę, że na DAX-a i na ropę naftową, tam gdzie dzieje się w ostatnim czasie najwięcej. Zacznijmy może od ropy naftowej, gdzie jeżeli ktoś zagląda na naszą strefę analityczną, to niewykluczone, że wziął bardzo duży ruch na ropie naftowej, bo pisaliśmy tutaj o w zasadzie to wsparcie przy poziomie 55,50 zostało wyznaczone już w momencie, gdy te duże spadki rozpoczęły się pod koniec ubiegłego tygodnia, tak, 29 listopada, kiedy pojawił się ten silny ruch spadkowy. Już tutaj wyznaczaliśmy dość szerokie wsparcie, natomiast jeżeli chodzi o interwał H4, no to może no nie do końca, bo dość tutaj mamy około 0,25 25 centów, więc może nie jest to nawet aż tak szeroka strefa wsparcia. Rynek dwukrotnie przetestował to miejsce i właściwie reakcja popytowa pojawiła się tutaj dopiero wczoraj, tak? Przez większość czasu rynek tutaj walczył z tym poziomem. Ostatecznie rynek doszedł do zakładanego poziomu oporu, czyli analiza została wypełniona, układ overbalance po raz kolejny tutaj doprowadził do dość dynamicznych wzrostów. Przez co ten ruch, oczywiście poza analizą techniczną, wczoraj pojawiły się doniesienia o tym, że kraje OPEC będą zakładały większe cięcia ropy naftowej, więc cały czas tutaj sytuacja związana z wydobyciem ma duży wpływ na notowania ropy naftowej. Jeżeli chodzi o to, co może się dziać teraz, no to ruch został już wykonany, natomiast cena dotarła do strefy oporowej wynikającej tutaj z ostatnich maksimów przy poziomie 58,60. No i jak najbardziej ten poziom powinien stanowić opór. Jego ewentualne wybicie, a zwróćmy uwagę, że no ta strefa była testowana już kilkukrotnie, dlatego każde kolejne podejście raczej tutaj będzie świadczyć o wybiciu górą. Wtedy ten ruch może nam dalej przyspieszyć. Natomiast jak ewentualnie się do tego dołączyć, zejdźmy na niższy przedział czasowy. Tak naprawdę no, ten poziom, tak jak wspomniałem, jest oporem. Jeżeli pojawi się większa korekta, to stety bądź niestety największym ruchem korekcyjnym na całym ruchu wzrostowym, w którym aktualnie się znajdujemy, jest ten układ, czyli licząc od dołków z końca ubiegłego tygodnia, mamy tendencję wzrostową na 3,6 dolara. Największa korekta zaznaczona jest kolorem pomarańczowym, więc jeżeli pojawiłoby się aż tak głębokie zejście, to jako wsparcie należy rozważać poziom 57,30, więc tutaj ewentualnie można by myśleć o podłączeniu się do dalszych wzrostów, bądź tyle ma miejsca rynek na wykonanie ewentualnej korekty. Natomiast biorąc pod uwagę to, że znajdujemy się w tendencji wzrostowej, no raczej bardziej skłaniałbym się tu ku podejściu ponownemu do strefy oporowej i ewentualnemu wybiciu w górę. Natomiast gdyby pojawiła się ta większa korekta, 57,30 kluczowe wsparcie. Przejdźmy dalej. Przejdźmy do funta brytyjskiego, gdzie, tak jak wspomniałem na początku, może tutaj oczyścimy wykres, gdzie funt znalazł się powyżej nawet poziomu 1,31, więc mamy do czynienia z wybiciem z szerokiej konsolidacji, o której też już od dłuższego czasu wspominaliśmy. Konsolidacja wyglądała w następujący sposób. Tylko może zmienimy tutaj kolor na jakiś bardziej przyjazny. Konsolidacja dość szeroka, od dłuższego czasu rynek poruszał się tutaj w ruchu bocznym na około 200 pipsów. Mamy do czynienia z wybiciem. Niestety nie było testu od drugiej strony, czyli rynek wybił i od razu poszedł W stronę dalszych wyższych poziomów. Nie było cofki, nie było przetestowania od drugiej strony poziomu 1,30. Niemniej dalej tutaj te okolice, czyli górne ograniczenie konsolidacji pozostaje wsparciem, czyli gdyby podczas dzisiejszej czy kolejnych sesji doszło do cofki, to to jest dobre miejsce do tego, aby dalej dołączać się do wzrostów. Na razie nic nie wskazuje tutaj na cofnięcie, mamy tendencję wzrostową i raczej w przypadku tak silnej tendencji, no bo wczoraj widzimy, że ruch został wykonany tutaj na ponad 100 pipsów, no raczej nie myślimy tutaj o pozycjach krótkich. Najlepszy scenariusz to jest korekta i dalej dołączanie się do wzrostów, więc funt cały czas tendencja wzrostowa po wybiciu z konsolidacji. Do tego ruchu ciężko się dołączyć. Jeżeli zejdziemy na niższy interwał czasowy, widać, że korekty są bardzo płytkie. W zasadzie po wczorajszym wybiciu tutaj mieliśmy korektę na 30 pipsów, tutaj również na 30, więc no jak widać ten ruch no nie daje szansy na to, żeby dołączyć się do dalszych wzrostów. Więc jedyne co, jeżeli nie mamy jeszcze pozycji, no to najlepiej jest po prostu poczekać na jakąś większą korektę i dopiero próbować dołączyć się do wzrostów, bądź jeżeli rynek wróci poniżej 1,30, to wtedy będzie można myśleć o jakichś spadkach, natomiast dopóki jest powyżej, raczej bardziej prawdopodobny jest tutaj dalszy ruch w górę. Zobaczmy sobie jeszcze niemieckiego DAX-a. Na początek może H4, żeby zobaczyć, gdzie się znajdujemy w takim średnim terminie. Pomimo ostatniej silnej wyprzedaży, pomimo tych zapowiedzi, że negocjacje z Chinami będą odkładane nawet do jesieni przyszłego roku, to jak wynika z ostatnich informacji, negocjacje mają się dobrze, więc niewykluczone, że jeżeli oczywiście nie pojawią się jakieś znowu negatywne informacje, no to indeksy dalej będą odrabiać te ostatnie spadki. Z perspektywy H4 DAX znajduje się w strefie oporowej 13 150, to jest mniej więcej dolne ograniczenie wcześniejszego zakresu konsolidacji. Jeżeli zobaczymy wyjście do góry, no to tutaj wszystko będzie wskazywało na to, że czeka nas ruch w kierunku 13 300. Natomiast jeszcze jesteśmy w tej strefie oporowej, więc ewentualne pojawienie się tutaj podaży ponownie mogłaby sprowadzić kurs w rejony 13 tysięcy punktów, czyli tutaj tych minimów sprzed dwóch sesji. Więc tak to wygląda na H4. Jeśli chodzi o niższy interwał czasowy, Tutaj w zasadzie należałoby to dopasować tak, jak to mamy zrobione na H4, więc mniej więcej widzimy, że DAX znajduje się w strefie oporowej. Aktualnie, pomimo że od przedwczoraj w zasadzie można powiedzieć lokalnie mamy tendencję wzrostową, no to w tej chwili nie jest to najlepsze miejsce do tego, żeby się dołączyć, no bo stop loss musiałby wynosić około 20-25 punktów i mógłby zostać łatwo wybity, więc najlepiej byłoby tutaj zaczekać albo na jakąś korektę i podbicie w górę, bądź na zejście do strefy przy 13,050 i tutaj próbować pozycji długich. Może na chwilę tę strefę usunę i jeszcze wyznaczymy sobie jakiś konkretny poziom wynikający tutaj z overbalansu, czyli z największej korekty na lokalnym ruchu wzrostowym. Wyglądałoby to w ten sposób, czyli na dzisiejszą sesję, jeżeli, <clears throat> przepraszam, po godzinie 9 pojawiłoby się jakieś zrzucenie, no to tutaj poziom 13 100 wydaje się dość ciekawym miejscem. O, w ten sposób wydaje się dość ciekawym miejscem na ewentualne kupno i dalsze wzrosty, tak? Ponieważ no, jeżeli znowu nie pojawią się żadne negatywne informacje płynące tutaj czy to z Chin, czy ze Stanów Zjednoczonych, no to nic nie stoi na przeszkodzie, by indeksy dalej odrabiały te ostatnie spadki. A poziom 13 100, no zobaczmy, że on zarazem tutaj stanowi wsparcie wynikające z ostatnich lokalnych dołków, jak jest to równość z poprzednim ruchem korekcyjnym na 70 punktów, czyli 13 100 kluczowe wsparcie. Jeżeli nie będzie zejścia, to ten ruch może się pojawić już po wybiciu 13 170, więc drugi scenariusz, jeżeli dojdzie faktycznie do takiego wybicia, to na teście od drugiej strony znowu będzie to fajne miejsce, aby próbować dołączyć się do wzrostów z celem nawet na 13 100, 13 300, przepraszam. Natomiast zejście poniżej 13 100 powinno nam otworzyć tutaj drogę do spadków w rejony nawet 13 tysięcy punktów. Więc tak by to wyglądało na niemieckim indeksie giełdowym. Jeszcze na koniec zerknijmy tylko na indeksy amerykańskie. Tutaj zapraszam też od razu na godzinę 14. Będziemy prowadzić, tak jak w ubiegłym tygodniu, live trading. W ostatnim tygodniu udało nam się zająć pozycję w zasadzie na samym dołku. Tutaj zaznaczmy to, sekunda. Udało nam się zająć pozycję na poziomie 3080 punktów. Na razie ona jest na plusie, jest zabezpieczona na break-even. Omówimy sobie ją oczywiście na najbliższym spotkaniu o godzinie 14. Także serdecznie zapraszam na live trading.
I na dziś, w sensie na godzinę 8, to chyba będzie już wszystko. Mamy omówionego DAX-a, mamy omówioną ropę i funta brytyjskiego. Jeszcze może na sekundkę zerknijmy tylko na euro-dolara i oddalmy sobie troszeczkę wykres. Euro-dolar utknął w ostatnim czasie pomiędzy 1,10. Tutaj chciałem zobaczyć, czy coś po godzinie 8 po tych danych z Niemiec się wydarzyło, natomiast widzę, że zmienność jest raczej kiepska. Wczoraj po danych ze Stanów Zjednoczonych rynek wyszedł mocno do góry, po gorszym odczycie ADP, później mamy cofkę i w zasadzie okolice 1,11 no dalej stanowią opór, czy też 1,1090. Dopóki rynek jest poniżej, rynek euro-dolara może poruszać się pomiędzy 1,10 a 1,1090, czyli tutaj prawie w takiej 100-pipsowej konsolidacji, więc na razie raczej nic ciekawego tutaj nie widać. Spadki mogą się pojawić w momencie, jeżeli zostaną zerwane tutaj te lokalne minima, czyli 1,1066, wtedy faktycznie mamy szansę na zejście do 1,10. Natomiast póki rynek jest powyżej, cały czas istnieje tutaj szansa na ponowne wyjście powyżej 1,1090. Dobrze, z mojej strony to będzie wszystko. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i za obecność na dzisiejszym spotkaniu. Zapraszam, tak jak mówiłem, na godzinę 14, czyli już niedługo się słyszymy. Życzę oczywiście powodzenia na rynku i do usłyszenia.